Chciałbym dzisiaj porozmawiać o powołaniach tego oto pana na baraże na Euro, na które może awansuje. Może nie tego dowiemy się co około 10 dni. Zacząłbym od bramkarzy. Moim pierwszym bramkarzem, którego wziąłbym oczywiście jest Wojciech Szczęsny, który rozgrywa dobry sezon w Juventusie, 22 spotkania, 11 czystych kont, klasa sama w sobie dla mnie bramkarz, który ratował nas w wielu sytuacjach już w reprezentacji, dalej jedynka. Marcin Bułka jako drugi, 25 spotkań, 15 czystych kont. Ten sezon nice bardzo dobry. Jednak jeszcze młody, niedoświadczony, pchałbym go, ale to dopiero od następnego sezonu. Trójką byłby oczywiście Łukasz Skorupski, który w 27 spotkaniach w tym sezonie zaliczył 11 czystych kont w Bolonii, która jest underdogiem w Serie A i świetnym bramkarz jak zwykle niedoceniany. Na pewno Probierz na najbliższe zgrupowanie? Tam na dole w komentarzach. Dziękuję za uwagę i do następnego nara.